Hodowla trzmieli. Mam tutaj takie okazy. Zbudowały sobie domek. I od wiosny zaczynają pracować. Na samym początku była jedna samica, a teraz jest ich coraz więcej. Tutaj widać jedna samiczka bodajże, nie wiem jak to u nich tam jest. Jest z pyłkiem. Zbierają sobie tutaj na ogródku u mnie pyłek. I tam gdzieś wchodzą sobie, nie wiem nawet gdzie to jest dokładnie. Tam sobie wchodzą. Czasem to jest ich tutaj bardzo dużo. Tam gdzieś głęboko siedzą. Tam gdzieś sobie wchodzą. No proszę bardzo. Widać, że są młodsze i starsze osobniki. Większe i mniejsze. O, tutaj byłem ładnie z pyłkiem, było widać. Proszę bardzo, ile ich tu jest w powietrzu teraz. Jak sobie latają. Trzmiele to bardzo pożyteczne owady. One zapylają to, czego nie mogą zapylić pszczoły. Są bardzo wydajne, jeżeli chodzi o właśnie zapylanie. O, kolejny przyleciał. Śmiga sobie tutaj. Podejrzewam, że coś wczoraj <clears throat> brałem drewno na opał i coś im tu popsułem pewnie. Ale chyba dają radę. A tam kolejny lata widzę. Gdzieś tam mają swoje gniazdo.